Dzień dobry, dzień dobry. Można by było rzec piątek, piąteczek, piątunio. No w sumie nie wiem, kiedy to oglądasz, no ale dzisiaj mamy akurat piątek. Dla Was, osób mieszkających w Polsce, macie oczywiście dzień wolny od pracy. Bo jak żeby nie było, po prostu dzień Wojska Polskiego i drugie święto jest jakieś święto kościelne. Ale powiem, głupio mi się przyznać, chyba nie bardzo pamiętam, ale coś ważnego na Jasnej Górze. Dobra, nieważne. Zobaczcie, jaka dzisiaj piękna pogoda i za mną mister Słonecznik, którego dzisiaj trzeba będzie, powiem Wam, chyba już zerwać, bo jest, można powiedzieć, że już jest dobry. Miał być to słonecznik ozdobny, ale cóż no, chyba jest jadalny, no bo jest potężny, jest potężny. Także dzisiaj się generalnie trzeba będzie zająć obcięciem go. Urósł naprawdę, naprawdę, zobaczcie, jaki duży urósł. Już wczoraj go próbowałem, no i jest, powiem, że smaczny. Aczkolwiek ja nie jestem jakimś w ogóle wielkim fanem słoneczników, bo to dziubanie, skrobanie i w ogóle nie wiem, czy wy tak macie, że lubicie tam dziumgać te słoneczniki. Ja chyba wolę już takie zdecydowanie obrane. Dobra, ale tutaj nie o tym. Miłego, wspaniałego dnia Wam życzę. Trzymajcie się, pojawiam się i znikam. Nara.